Kochani, nie wiem, czy wiecie, ale od 17 lipca do 11 sierpnia planeta Merkury, planeta, która przede wszystkim odpowiada za komunikację, za logikę, za nasze procesy myślowe, za nowe technologie, jest w takim pozornym ruchu wstecznym, czyli w tak zwanej retrogradacji. Co to może oznaczać? To może oznaczać, że w tym okresie mogą nastąpić zakłócenia w komunikacji, w podróżach, w technologiach. Mogą nam się też psuć różnego rodzaju sprzęty w domu albo w biurze. Ale Merkury to przede wszystkim, słuchajcie, planeta komunikacji. Merkury to słowo. Jakimi słowami na co dzień się karmimy? Jakie myśli mamy na co dzień w swojej głowie? Z jakimi myślami budzisz się codziennie z rana? Bo jeśli budzisz się z takimi myślami, że nie zasługujesz, że nic mi się nie uda, że świat jest beznadziejny, to pamiętaj, że wszechświat odpowie na to, bo wszechświat odpowiada na to, co ty masz w swojej głowie. I faktycznie poczujesz w życiu taką właśnie pustkę, to, że ci się właśnie nie uda, że jesteś samotna, że nie zasługujesz. Więc pamiętajmy o tym, że słowa mają wielką moc. Każde słowo to jest wibracja, to jest energia i dbajmy o to, jakimi słowami zaczynamy dzień. Czy zaczynamy właśnie dzień od wdzięczności za to, że jesteśmy na tym świecie, że oddychamy, że jesteśmy na przykład zdrowi, że mamy dach nad głową, <laughs> że mamy co do garnka włożyć. Czy zaczynamy taki dzień codzienny od narzekania, od tego, że mi się nic nie chce, bo jest na przykład poniedziałek, a ja muszę iść do tej pracy beznadziejnej. Zwracajmy uwagę na to, jak myślimy, bo o tym jest ten Merkury, planeta komunikacji. Pamiętajmy o tym, że słowa mogą dołować, słowami można zabić, ale słowa mogą również być naszym wsparciem, mogą leczyć i mają uzdrawiającą moc. Uważajmy na słowa, jakimi się karmimy sami ze sobą i jakich słów używamy w komunikacji z innymi ludźmi. Czy te słowa, które używamy w stosunku do innych,